W programie Rolnicy Podlasie na szczególną uwagę widzów od dawna zasługują Gienek i Andrzej Onopiukowie z Plutycz, którzy potrafią wzbudzać niemałe emocje. Relacje ojca i syna pełne dynamiki wielokrotnie wprowadzały zamieszanie wśród widzów i uczestników programu. Tym razem jednak sytuacja nabrała jeszcze większego rozgłosu, ponieważ doszło do tajemniczego zniknięcia Andrzeja, młodszego z rodu Onopiuków. Zanim zaczniemy odcinek, mam do Ciebie prośbę. Zauważyliśmy, że ponad połowa z Was ogląda nasze filmy, ale nie subskrybuje naszego kanału. Dla Was to tylko chwilka, żeby kliknąć przycisk subskrypcji, a dla nas ogromna motywacja do tworzenia jeszcze lepszych materiałów. Dzięki Waszemu wsparciu możemy się rozwijać i dostarczać Wam więcej treści, które lubicie. Z góry dziękujemy za każdą subskrypcję. Spekulacje na temat nieobecności Andrzeja rozgorzały na dobre, a widzowie nie powstrzymują się od formułowania własnych, często mało przychylnych teorii. Co więcej, dodatkowego napięcia dodał inny uczestnik programu, Bogdan Kubala, który publicznie zarzucił Andrzejowi brak szczerości. Twierdził, że młodszy Onopiuk w przeszłości nie mówił prawdy na temat swojego pobytu w zakładzie rehabilitacyjnym, sugerując, że faktycznie spędzał czas w zakładzie karnym w Hajnówce. Ta sugestia stała się podstawą kolejnych przypuszczeń. Sam Gienek, postać znana z kontrowersyjnego stylu życia, hoduje na swoich pięćdziesięciu hektarach ziemi niebieskie krowy sprowadzone z Litwy, konie oraz drób. Mimo swojego rolniczego doświadczenia nie cieszy się opinią najbardziej gospodarnego rolnika, co potwierdzają częste komentarze o braku higieny w jego obejściu. Wraz z synami często wpadał w różne tarapaty, które stawały się przedmiotem zainteresowania widzów. Oprócz występów w telewizji Gienek i Andrzej prowadzą kanał na YouTube, gdzie prezentują codzienne życie na wsi, od zbierania trawy dla krów po prace polowe, takie jak wykopki. Jednak widzowie szybko zauważyli, że na filmach opublikowanych w ostatnich dniach Andrzeja zastąpił jego brat Jarek. Zniknięcie Andrzeja wzbudziło lawinę pytań takich jak: gdzie jest Andrzej? Czy Andrzej znowu jest w Hajnówce? Jarek, to prawda, że Andrzej zniknął na dłużej? Ostatnie nagranie z udziałem Andrzeja pojawiło się jedenaście dni temu i przedstawiało go podczas przygotowywania opału na zimę. Od tamtej pory jego nieobecność jest tematem licznych spekulacji. Jedni sugerują, że być może chciał odpocząć od mediów, inni, że mógł wyjechać. Jednak brak oficjalnej odpowiedzi ze strony rodziny czy samego Andrzeja tylko podsyca teorie spiskowe. W komentarzach pod filmami widzowie nie kryją swojego zainteresowania i zasypują rodzinę pytaniami, na które wciąż nie ma jednoznacznej odpowiedzi. A co wy sądzicie o tej sytuacji? Czy zniknięcie Andrzeja to wynik chwilowego zmęczenia medialnym szumem, czy może kryje się za tym coś więcej? Czas pokaże, jaka jest prawda.